Cześć, witam wszystkich bardzo cieplutko i jak zwykle jest mi niezmiernie miło, że odnaleźliście wolną chwilę i macie ochotę spędzić ją właśnie ze mną. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, gdzie pokażę Wam dwa designerskie gadżety, które teoretycznie są zbędne. Spokojnie można zastąpić je innymi produktami z tej samej kategorii i też się będą w tym super sprawdzały, ale z jakiegoś dziwnego powodu bardzo mi się podobają, służą mi i mam ochotę dzisiaj Wam o nich powiedzieć. Najlepsze jest to, że jeszcze nie mam pomysłu na ten, na tytuł tego filmu. Mam nadzieję, że do końca filmu jakaś myśl przyjdzie mi do głowy. Na pierwszy ogień pójdzie oto ta butelka z marki B K R, której posiadaczem już jestem od ponad roku, półtora roku chyba. Kupiłam jeszcze, jak nawet nie byłam w ciąży. I jest to firma, która została założona przez dwie kobiety i główną ideą założenia jej było, była motywacja do tego, aby pić jak najwięcej wody w ciągu dnia. Wszyscy doskonale wiemy, że woda to źródło naszego życia, która ma niesamowity pozytywny wpływ na kondycję naszej skóry, włosów. Generalnie bez wody nie moglibyśmy żyć. I dzięki tej butelce podobno będziemy pić tej wody więcej, a to z tego względu, że dzięki unikalnemu wzornictwie możemy ją zabrać ze sobą wszędzie i cały czas pamiętać o tym, żeby zostać, żeby, żeby, mm, żeby uzupełniać, uzupełniać wodę w naszym organizmie. Tak, dobrze widzicie, butelka jest wykonana ze szkła i ma silikonowy kubraczek. Ja akurat wybrałam sobie ten w szarym kolorze, bo moim zdaniem pasuje do większości rzeczy, które po prostu mam, ale jeżeli macie ochotę na coś bardziej wyszukanego, to spokojnie znajdziecie um, wzór, jaki będzie pasował Wam, bo muszę przyznać, że design, wzornictwo tych butelek jest naprawdę bogate. Um, ostatnio pojawiły się też limitowane edycje, nawet tutaj z wypustkami na tej silikonowej części, także każdy znajdzie to dla siebie. Jeżeli jesteście miłośnikami neonów, pasteli, czy też wzorków, na pewno coś, coś, coś tam dla Was będzie ciekawego. Są różne pojemności tych butelek, ja mam tą środkową e, i oczywiście butelka z tego powodu, że jest wykonana ze szkła, sprawia, że jest ona troszeczkę cięższa. Dodatkowo, jeżeli wypełnimy ją wodą, ten ciężar jest dość odczuwalny w torebce i dobrze, że mam w tym momencie wózek, <laughs> gdzie ją wożę, także nie muszę jej ze sobą e, nosić, bo ten ciężar jest odczuwalny. Jeżeli chodzi o dzióbek, to on jest też dość charakterystyczny, bo przypomina dzióbek takiej plastikowej, zwykłej butelki. Jest on mały i moim zdaniem sprawia, że picie z niej wody jest takie dyskretne i może nie nachalne. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Oczywiście ogromną zaletą butelek wykonanych ze szkła, a także ideą założycielek firmy jest to, że możemy ich używać wielokrotnie. I w przypadku butelek plastikowych, nawet tych przeznaczonych do wielokrotnego użytku, po jakimś czasie wydziela się z nich taki brzydki, nieprzyjemny zapach, co moim zdaniem dyskwalifikuje je i sprawia, że picie wody po prostu czy jakiegoś innego napoju jest mniej przyjemne. W przypadku tych butelek, oczywiście jakichkolwiek szklanych naczyń, możemy je e, później myć, nawet w zmywarce, możemy je wyparzać, tutaj cokolwiek z nimi robić i tak naprawdę nigdy ze szkłem nic się złego nie stanie, oprócz oczywiście tego, że możemy je opuścić i może się ewentualnie rozbić, ale dzięki tej osłonce to też jest w jakimś sposób ograniczone. Moja butelka już upadła mi kilka razy, bo mój synek też uwielbia z niej pić. Nawet w sumie dwójka moich chłopców pije z tej butelki czasami i e, hmm, wiem o tym, że ona w swoim życiu jeszcze dużo przeżyje. E, jak na razie ma się całkiem, całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o nakrętkę, to jest ona plastikowa w takim półprzezroczystym odcieniu i mm, zakręcamy, nic tutaj specjalnego. Ma tutaj taki haczyk, na którym możemy ją nosić, zawiesić gdzieś, zrobić, nie wiem, co jeszcze ewentualnie macie ochotę. Tutaj przychodzi mi na myśl kolejna sprawa taka, że na przykład jeżeli chcemy używać tej butelki na siłowni albo w miejscach, gdzie chcemy, widzicie, szybko napić, to nie jest to tak łatwo możliwe, bo trzeba spędzić czas, żeby ją odkręcić. I też jeżeli mamy ochotę mieć pewność, że na przykład nic nie wylejemy, no to dobrze by było ją zakręcić. Inaczej jest w przypadku butelek ze słomkami czy jakimiś rureczkami, gdzie możemy, wiecie, wypić, odstawić na miejsce i jest po prostu szybszy dostęp do niej. Ale po raz kolejny, jeżeli byśmy tutaj dołożyli jakiś element plastikowy typu słomka, to wtedy też tutaj mm, trzeba by było raz na jakiś czas wymieniać, aby właśnie tego przykrego zapachu z niej nie czuć. Um, także tutaj to możecie sobie ułożyć, jak wolicie, czy to jest zaleta, czy, czy wada. Powiedziałam Wam o tym, o tych pojemnościach chyba już, że są, że jest ich kilka. I jeżeli macie ochotę ją umyć, to możecie spokojnie zdjąć ten kubraczek i na przykład umyć ją w zlewie ze szczoteczką, z płynem albo w zmywarce, jak uważacie. Ja polecam właśnie ten pierwszy sposób. Tak samo jest z tym silikonem, można też go spokojnie myć. Tak jak powiedziałam Wam też wcześniej, ja już ją używam od ponad półtora roku i widzicie, moja jest naprawdę moim zdaniem w dobrym stanie, wygląda praktycznie tak jak nowa. Tutaj pod spodem też jest ten silikon, czyli yy, tak jak powiedziałam Wam wcześniej, nawet jak upadnie, to jest w jakimś tam stopniu chroniona. No i teraz przejdźmy do mniej przyjemnej rzeczy, a mianowicie jej ceny, bo ta butelka kosztuje około dwudziestu pięciu funtów. Jeżeli macie ochotę na te yy, bardziej wymyślne wzornictwo, to musicie zapłacić za nią jeszcze więcej. Co moim zdaniem na początku wydawało się kosmiczną ceną, tym bardziej, że hej, to jest tylko najzwyklejsza szklana butelka. Ale y, pomyślmy sobie, że jeżeli byśmy kupowali, jeżeli pijecie wodę i kupujecie codziennie plastikowe butelki, e, tych małych butelek, e, i one kosztują, mm, oczywiście jeżeli kupujecie je w wielopaku, to wtedy ta cena jest mniejsza, ale mogę Wam powiedzieć, że jeżeli bym teraz chciała pójść i kupić sobie butelkę półlitrową najzwyklejszej wody, to musiałabym za nią zapłacić około funta, może troszeczkę mniej. Czyli teoretycznie nawet po yy, miesiącu koszt tej butelki mi się po prostu zwraca. Oczywiście do środka możecie wlewać albo butel- wodę filtrowaną, albo e, ja mam to szczęście, że mamy lodówkę z, z filtrem, także tutaj od razu wlewam jej mm, oczyszczoną wodę, albo możecie wlewać też wodę z większych plastikowych butelek, które po prostu pijecie. I tutaj to właśnie dla Was zostawiam decyzję, czy Waszym zdaniem warto jest wydać taką kwotę na butlę, czy, czy nie, czy będzie poręczna w Waszym przypadku, czy nie będzie przeszkadzało Wam to, że jest dość ciężka. Ja <laughs> pomimo tych wszystkich wad, o których Wam powiedziałam, nadal ją bardzo lubię i, yy, i na razie nie mam zamiaru się z nią rozstawać.
Kolejna rzecz, której posiadaczem stałam się stosunkowo niedawno i też jest w dość y, maci maci w szarym kolorze, jest to plecak od Fjallraven Kanken. Historia y, marki Kanken powstała w siedemdziesiątym ósmym roku w Szwecji, czyli już kilka dekad temu. I wyobraźcie sobie, ja nawet czytając właśnie historię tej firmy, nawet nie wiedziałam o tym i próbuję sobie przypomnieć, jak to było w moim dzieciństwie. Bo mi się wydaje, że my już nosiliśmy tornistry do pracy, do, do szkoły. Podobno właśnie wiele, wiele lat temu wszyscy do szkoły czy też do pracy nosili torby przez ramię, co powodowało, że bardzo duży odłam ludzi po prostu miał problemy z kręgosłupem, ich plecy nie były proste i pojawiały się różne problemy zdrowotne. Wtedy założyciel firmy Kanken postanowił stworzyć coś bardzo lekkiego, to muszę mu przyznać, plecak, który podobno ma pomagać naszej posturze i e, od tamtego czasu, na początku e, trochę nie był pewny, jak się sprawdzi ten pomysł, ale już po, w, w pierwszym roku wyprodukował chyba dwieście plecaków, później e, co roku ten, ten numer wzrastał o tysiące, setki, kilkanaset, kilkaset procent. Także firma odniosła sukces. Kiedy pokazałam Wam ten plecak na Instagramie, dużo osób, które mieszka w Szwecji, powiedziało mi, potwierdziło, że Aga, rzeczywiście to druga osoba tutaj ten plecak nosi, tak jak gdyby to jest szwedzkie dobro narodowe, <laughs> tak? E, I teraz e, powiem Wam o nim, tak, jak, tak samo jak było w przypadku butelki i Wy same decydujecie, czy warto, czy nie warto. E, ja ten plecak miałam już na oku od długiego czasu, od ponad roku też, ale wtedy zdecydowałam się, bo zauważyłam, że dość dużo osób też w Londynie nosi te plecaki i co mi się nie podobało w nich, to to, e, akurat nie w szarym kolorze, tylko w innych odcieniach, na przykład w czarnym, że po jakimś czasie, a może nawet nie po jakimś czasie, te plecaki w tych miejscach, gdzie są odgniecone, wydawałoby się, że ten materiał jest już przetarty. Może nie przetarty, że jest dziura, ale ten kolor się starł i one wyglądały, jakby miały dwadzieścia naprawdę lat, albo może dziesięć lat, jakby były bardzo stare, co niezbyt mi się podobało i moim zdaniem nie wyglądało estetycznie. Dodatkowo widziałam też, że osoby, które nosiły te plecaki, które włożyły w nich dość dużo rzeczy, em, miałam wrażenie, że e, tak jak gdyby ta część ciąży i to nie wygląda jakoś zbyt wygodnie. Dodatkowo te paski z tyłu, em, szlufki są dość wąskie. I czy one nie są tutaj, wiecie, nie mają żadnego podbicia miękkiego, czy one są wygodne do noszenia? Mm, mm, mm. E, I wtedy, <laughs> jeszcze kończymy historię, wtedy kupiłam sobie inny plecak z firmy Herschnel. I wiecie co? Bardzo nam służył ten plecak, naprawdę dobrze mi się podobał, miał fajny w środku e, podszewkę i wszystko było ok, ale zepsuł się zamek. I zamek się zepsuł i moja mama nawet próbowała go naprawić, a wiecie, że moja mama to jest złota rączka i niestety za każdym razem zno- znowu się zaczął rozchodzić. I jeżeli miałabym wymienić zamek, to bym zapłaciła pewnie więcej za to, niż sam plecak jest wart. Dlatego yy, złożyłam reklamację, odzyskałam, odzyskałam pieniądze, które zapłaciłam za niego, także to jest super ukłon w stronę firmy Herschnel, um, a w sumie Zalando, bo zamówiłam go na Zalando.
I pomyślałam, że kupię ten. Jeszcze dodatkową motywacją była moja koleżanka Ania, która też ma ten plecak w różowym kolorze. Kiedy zobaczyłam go wiszącego na jej wózku, długo, długo myślałam, Ania doskonale wie o tym i debatowałam, czy rzeczywiście warto wydać na niego dość y, słoną, moim zdaniem, sumę pieniążków. Ale dobra, przejdźmy jeszcze do kilka rzeczy, jeżeli chodzi o plecak. To jest ten taki średni rozmiar. Ja napiszę, zostawię Wam te dane dodatkowo, na, w jakich rozmiarach jest konkretnie na dole, bo w tym momencie nie pamiętam. I co jest w środku? Jedna duża y, komora, słuchajcie, nic specjalnego. Kieszonka z taką tą wkładką, e, której się teoretycznie w innych plecakach by się ją wyjęło, prawda? No bo po co ona jest? A ona sprawia, że plecy są bardziej sztywne i tutaj możecie spokojnie włożyć laptop, jeżeli macie ochotę. Jeżeli chodzi o pojemność plecaka, to jest ok na co dzień, ale czy bym powiedziała, że jest bardzo pojemny? Niekoniecznie. Moim zdaniem mógłby być troszeczkę większy. Oczywiście są inne rozmiary, ja wybrałam ten taki najbardziej standardowy. Dodatkowo mamy dwie kieszonki z boku, które są bardzo wygodne, bo tutaj widzicie, o, mam chusteczki, tutaj wkładam telefon, bo ja używam też tego plecaka w tym momencie jako mojej torby do wózka. E, I dodatkowo z przodu mamy jeszcze jedną kieszonkę tutaj, e, do której też możemy włożyć różne rzeczy. O, akurat mój karta wstępu do Kew Gardens, bo wczoraj byliśmy. Tak, mamy tutaj też e, dwie rączki. Co mi się podoba, to tutaj jest taki zapięcie, takie zapięcie. E, I możemy plecak nosić w formie mm, torby na przykład do ręki, bo jest nam po prostu bardziej wygodnie. Regulowane z tyłu rączki. I co mnie też zaskoczyło, bo myślałam, że może będzie mi się wrzynał pomimo ciężaru, ale plecak naprawdę bardzo dobrze przystaje do pleców i mm, rączki się nie wrzynają. Fakt, że nie nosiłam w nich kamieni, także nie wiem jak z jego wytrzymałością, ale jak na razie jest całkiem nieźle. No wierzcie mi, że ja jako mama dwójki chłopców tutaj czasami dużo rzeczy muszę włożyć. Jeżeli chodzi o e, przód, to tutaj mamy logo, które jest odblaskowe i które rzeczywiście w ciemnościach świeci. Fajny pomysł, jeżeli też właśnie jako plecak dla dzieci, między innymi, bo e, wracając wieczorem bezpieczeństwo mamy już tutaj z głowy, powiedzmy. E, co chcę jeszcze powiedzieć? A, najważniejsza, jedna z najważniejszych rzeczy. Sam materiał, z którego jest wykonany plecak, jest to winylon, który jest materiałem bardzo lekkim i wodoodpornym. Oczywiście do jakiegoś stopnia, bo jeżeli będzie lało <laughs> jak z cebra przez kilka godzin, to domyślam się, że on po jakimś czasie przecieknie. Ja na razie go testowałam przy londyńskim deszczyku i rzeczywiście nic mi w środku nie przemokło i wszystko było w porządku. Główną zaletą tego plecaka jest to, że jest lekki i w miarę pakowny, chociaż nie jest to y, nic specjalnego. I oczywiście bardzo mi się podoba ten wzór. Oczywiście też są dostępne przeróżne kolory, każdy znajdzie coś do siebie. Ten mój odcień się nazywa Fog, wiem, że jest jeszcze jak mgła, wiem, że jest jeszcze jeden odcień szarości, troszeczkę inny. Są też różne rozmiary, można kupić mniejszy, taki super dla dzieci. Myślę o tym, czy może nie kupić takiego Jamesowi, um, chociaż on ma w sobie swoje plecaki i bardzo z nich jest zadowolony.
Jest, są też te większe rozmiary, a także każdy powinien znaleźć odpowiednią, odpowiedni rozmiar do swoich y, potrzeb i wymagań. Oczywiście nie używam przez tak długi okres jak na przykład te butelki, także nie wiem, jak będą się sprawdzać tutaj rogi, czy się będą przecierać po jakimś czasie. Oczywiście mam nadzieję, że tak nie nastąpi. Jeżeli tak, to będę bardzo zła i na pewno też gdzieś tam o tym y, przy okazji Wam wspomnę. Jak na razie jestem zadowolona i mam nadzieję, że będzie, będzie nam się jak najdłużej e, sprawdzał. Jeszcze na chwilę powrócę i odniosę się do kilku z Waszych opinii na temat tego plecaka pod zdjęciem na Instagramie, bo wiem, że część z Was jest zadowolona i nie ma złego słowa do powiedzenia i zamawia sobie kolejne kolory czy kolejne modele, a z drugiej strony pojawiają się komentarze, jak to jest brzydki, okrutny plecak i tylko i wyłącznie moda spowodowała to, że kosztuje tak dużo. Wydaje mi się, że cena, że moda, że cena tego plecaka była taka sama już od jakiegoś czasu, także to nie moda. Pan Kanken się po prostu ceni za, ceni za, za swój e, produkt. I oczywiście macie prawo do własnych opinii. Moim zdaniem ten plecak jest uroczy i mam nadzieję, że będzie mi e, jak najdłużej służył. To już wszystko, co przygotowałam dla Was w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten troszeczkę inny odcinek. Dajcie mi znać, co myślicie o moich szaraczkach, gadżetach i bardzo cieplutko Was pozdrawiam. Trzymajcie się i do usłyszenia i zobaczenia niedługo. Pa, pa!